Hej, cześć i czołem, siemano wam wszystkim, z tej strony SmallBigThePlayer, a to jest kolejny odcinek z gry LEGO Batman trzy Poza Gotham. I tu jeszcze zanim przejdziemy do odcinka, to powiem tyle, czy już jesteśmy w odcinku, to powiem tyle, że yy, wykonałem sobie resztę misji na sto procent. Zostało mi, zostało mi, jak widzicie tutaj po lewej stronie, jeden mini zestaw do zdobycia, który jest w misji, jeżeli się nie mylę, mm, gdzieś o tutaj właśnie. I żeby go zdobyć, potrzebuję postać Poison Ivy, czy coś takiego. Yy, tak ona się nazywa, ale jej niestety nie mamy. No i tak, wykonałem tę misję, oczywiście mamy nowe żetony dzięki temu i sobie zakupimy szybko teraz postacie. Yy, Beast Boy, o, serio mamy tego typa? Yy, nie wiem, skąd on był? Zapomniałem, jak to się nazywało. Pewnie go kojarzycie. Była taka kreskówka na Cartoon Network, jeżeli się nie mylę. O, ale faza, no tak, on miał się zmieniać w zwierzęta, ale faza. No fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, ale starczy tych post... Y, kupujemy dalej w takim razie. Tu mamy Atoma. O, Atom był mi potrzebny, ale znalazłem inny trik, bo były miejsca, w których było trzeba na przykład zmniejszać się. Atom potrafi się zmniejszać, jeżeli, jeżeli się nie mylę, tylko nie wiem jak. O, potrafi się zmniejszać, ale ja wykorzystywałem do tego inny trik, gdyż brałem dodatki, mini postacie włączałem i tak to właśnie wyglądało, tak się zmniejszałem. Tu widać, że Atoma się zmniejszyć już bardziej nie da, więc troszeczkę szkoda, ale dobra. I tak, kupujemy w takim razie dalej. Tutaj mamy kogo? Yy, o, tu mam dużo postaci. Jimmy... Aj, zmieniłem przez przypadek. Tu mamy tych, tych, tych takich po, powiedzmy mm, pracowników może, chyba, nie wiem, sam zresztą. Okej, mniejsza o to, kupujemy dalej. Wojownik Indygo. Yy, tutaj jest biała latarnia, o, zobaczmy, jak on ogółem wygląda. Hmm, biała latarnia, no czemu nie zresztą, strzel sobie, o tak. Okej, fajnie. Kupujemy dalej, jeszcze kilka postaci jest. Mm, tutaj był coś, było coś jeszcze. Super Girl klasyczna, może być. Star Girl zmieniłem, no czemu zmieniam cały czas? Chcę kupić szybko i już, a nie to zmieniam, tak wygląda. <laughs> Wojownik Korpusu Sinestro, Sinestro, Sinestro. <laughs> Tu jeszcze ktoś jest. Paraz, Parasite, Parasite, coś takiego. Ultra Humanoid, Humanoid? O, ale faza, wielki goryl. Ludzie, kozacko. Dobra, dalej. Vibe, Vibe, coś takiego. I wojowniczka z Zamaronu. Tak, a więc dobra, postacie kupione. I teraz w takim razie... Kim ja gram? Solomon Grundy? On tak wyglądał? Myślałem, że był czystszy. <laughs> Dobra, w takim razie teraz sobie zakupimy te nasze pojazdy nowe, gdyż w poprzednich dwóch odcinkach robiliśmy misję W R, a więc kupujemy sobie klasyczny mini Batmobile. Pięknie. Bananówka, <laughs> mechaniczny kret Bane'a, buggy Batmana, Batmotor, Flashmobil, Yy, walec parowy Jokera. Weźmiemy sobie jakiś samochód, niech będzie ten walec, czemu nie? Okej, on, się, on już się zaraz pojawi. A teraz kupujemy nasze statki powietrzne. Samoloty, statki, tego typu rzeczy. Batrakieta, kapsuła Batmana, Jaweli, Javelin, minikopter Batmana, niewidzialny statek, już kolejny, aha, tu był odrzutowiec, dobra. I popatrzcie, weź, ło, ale wielki, dobra, w sumie fajnie. I tak, z tego co pamiętam, było jeszcze chyba kilka wyścigów do rozegrania, ale czy tutaj, nie, to już jest zrobione, okej, to już jest zrobione, wiecie co, weźmiemy sobie jeszcze jednak inny samochód, gdyż ten jest troszeczkę zbyt wolny. Okej, chcę, chcę zbierać klocki, a tak długo to robię. I ogółem w tym odcinku zajmiemy się klockami właśnie na planecie O A. A więc dobra, bierzemy, myślę, że o ten jeszcze raz, on był jakby w poprzednich odcinkach, on był naprawdę szybki, fajnie się nim jeździło, więc jeszcze może, może zmienimy sobie postać na, na kogo? Niech będzie na przykład, e, bym wziął tą małpkę, ale niestety jest za duża. Okej, niech będzie Platinum. Hm, jakoś nie kojarzę tej osoby. No, nie, nie można wszystkiego. Dobra. I tak, jedziemy yy, te, do, do wyścigów po prostu, bo z tego co pamiętam było jeszcze kilka wyścigów, których nie zrobiłem. Tutaj jest zrobiony. Kilka, może nawet z jeden, jeżeli się nie mylę, ale popatrzcie, coś na dole jest. Mm, to nie jest wyścig, dobra, szukamy dalej. Bo na pewno jest jakiś wyścig do zrobienia jeszcze, na, to, to na pewno jest. Zaraz znajdę, albo wiecie co, zaraz go znajdę, do was wrócę. Okej, jestem, no i mamy wyścig, a więc zaczynamy. Aj, nie trafiłem, <laughs> super. Dobra, wow, nie spaść, nie spaść, ustawmy się lepiej może, obrót jakiś, nie da się. <laughs> Dobra, jedź, zaczynamy, pięknie. I nie wiem, chyba tylko tyle wyścigów jest, bo już w sumie dużo wykonałem wcześniej właśnie. Ale dobra, popatrzymy jak coś, po drodze może zobaczymy coś. Jeżeli nie, nic nie będzie, to chyba koniec. Ojej, no popatrzcie, przegram dzięki przez takie coś, czy nie? Chyba jednak nie. Dobra, jak na razie się udało, jedziemy dalej, mam trochę czasu jest jeszcze. Nadrabiam te sekundy jak na razie, ale no nie jest, no nie jest za dobrze. Ale może się uda. O, jeszcze taki właśnie wyskok i, i można przegrać, ale nie, jest dobrze, jest dobrze. pięć sekund ponad, więc w sumie powinienem wygrać, tak się nie martwię teraz strasznie. Okej, tylko najgorsze te wyskocznie, bo tak gdzieś krzywo się na nich leci. No i popatrzcie, mamy finish, no i zdobyliśmy złoty klocek, a więc bardzo fajnie. I myślę, że możemy już sobie stąd wyjść. Ona potrafi, potrafisz platinum latać? Ojej, co się dzieje? Przepraszam za ten spadek. Sekundę. Okej, jestem, od razu zmienię sobie postać, no i jedziemy, lecimy, znaczy szukać po kolei w sumie rzeczy. Będziemy po kolei w sumie robić rzeczy. A więc tak, tu mamy coś, ojej, zginąłem. Nie, popatrzcie, żyję. I tutaj coś jest? Chwila, o co tu chodzi? No popatrzcie, już takie coś mi dają. <laughs> Ale tutaj, aha, rozumiem, w takim razie bardzo w sumie łatwe. Wręcz tylko trzeba po prostu wziąć Batmana, kostium mm, z czujnikami. Dokładnie, teraz tylko zrobić się niewidzialnym, nie ten klawisz nacisnąłem, a więc niewidzialny. I pięknie, tyle że teraz mi tutaj Super Robin <laughs> stoi, ale nie, okej, udało się. I otworzyło się? Chyba, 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 chyba jeszcze nie. O jacie, jeszcze aż dwie rzeczy muszę znaleźć. Aha, no dobra, w takim razie spoko. To chyba jest kolejna, albo to jest... Tak, to jest, to jest kolejna rzecz, bo tu mamy ten właśnie taki kabelek zasilania, jak widzicie. Yy, no właśnie, takie, takie widać, że leci gdzieś. Dobra, a więc niszczymy. Pięknie, i teraz tylko na to chyba stanąć. Okej, kolejna rzecz odłączona, jeszcze tylko jeden element, który jest, myślę, że obróć się troszeczkę, myślę, że gdzieś, nie wiem gdzie, tutaj? O, tu chyba będzie, więc od razu bierzemy yy, Batmana. Nie, wiecie co, weźmiemy Batmana z lat siedemdziesiątych. Dokładnie, i nim też w sumie można tak zrobić, nawet będzie szybciej, bo nie muszę zmieniać na żaden kostium. Dobra, a więc działaj. I udało nam się, możemy wziąć sobie kolejny, kolejny złoty klocek. A jeszcze jedna rzecz, ile my mamy już procent tej gry ukończone? siedemdziesiąt siedem, więc popatrzcie. Zostało do zdobycia jeszcze aż sto dwadzieścia pięć, sto dwadzieścia osiem złotych klocków i jedenaście Adamów Westów i jeden mini zestaw. I to jest tylko dwadzieścia trzy procent, procent, troszeczkę mniej. Dobra, a więc tak to właśnie działa. I bierzemy kolejny mini zestaw, sto trzydziesty? Nie, <laughs> sto dwudziesty trzeci, co ja gadam. Dobra, a więc bardzo fajnie, pierwszy mini zestaw, pierwszy złoty klocek w tym odcinku zdobyty, drugi już, bo w sumie jeździliśmy tym samochodem. A więc lecimy dalej, no na przykład tutaj, w sumie czemu nie, yy, to tu na górze czy na dole? Chyba gdzieś na dole. Spadam na razie, spadam, ale tak, już mamy wszystko wyjaśnione. Yy, weźmy na przykład, na przykład kogo? No na przykład Marsjanina łowcę i działajmy, <laughs> cuda. No bo patrzcie, a myślałem, że się nie da, ale jednak się da. O, teraz jeszcze raz. I wow, jakieś ślady chyba z tego co widzę. O, ale faza, tak to działa, czyli teraz będziecie mieli cały czas czerwony, czerwony ekran, ekran. Ja też tak w sumie mam, w sumie logiczne. Ale tak, idziemy, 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 no popatrzcie, robimy takie kółeczko oczywiście i mamy do wykopania, więc takie coś. Więc weźmy jeszcze szybko jakąś postać. Wiem, propono-, proponowali mi zie-, proponowali mi zieloną latarnię, ale ja wezmę pomarańczową latarnię, co za różnica. <laughs> Tak też można. A więc okej, tu pewnie będzie jakiś guzik lub coś w tym stylu do naciśnięcia. Tak mi się wydaje. Albo coś do przetopienia na przykład, <laughs> jak kto woli. Nie, tą postacią się niestety tego zrobić nie da. Więc niech będzie Superman, który jest tutaj. No, nie wziąłem. No super. Yy, okej, jest. I mamy kufer ze skarbami, a w nim kryje się co?
Coś do budowania. O, tutaj mamy teraz guzik, więc okej, klikamy. Mogę tu? Nie mogę tu postacić, aha, szkoda. Yy, więc dobra, trzeba wziąć tego Robina albo... Albo na przykład Lexa Luthora. I wziąć kostium techniczny, jeżeli się nie mylę. I aktywować. A więc luz. Kostium, tak, kostium techniczny. Tylko niech się jeszcze zmieni w niego. <laughs> Okej, udało się, no i działaj, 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 działaj. Nie wiem, czy w tym odcinku uda się nam zrobić tę planetę, byłoby w sumie fajnie, jakby się udało. No i popatrzcie, mamy nową postać yy, do zakupu, kupimy ją na koniec odcinka, jeżeli nie zapomnę. I to jest Lex Luthor przebranie Wonder Woman. Wow, w co ty się przebierasz? <laughs> Jak tam, jak kto woli, jak kto lubi. Dobra, więc tak, okej, weźmy sobie Red Tornado na przykład. Umiesz latać? Umiem. O właśnie, o to mi chodziło, ale faza. Ale faza. O, popatrzcie, jest jeden wyścig tutaj, ale zanim go weźmiemy, to spróbujemy coś wykombinować w tym miejscu. A mianowicie co to jeszcze nie wiem, ale zaraz coś myślę, że się uda. Więc tak. Yy, tu widzę z tego, że chyba trzeba się zmniejszyć. Więc albo wezmę tego Atoma, albo po prostu zmienię sobie mini postacie, włączę. <laughs> Tak można. O, popatrzcie. No. I właśnie tak to robiłem wcześniej. Taki trik, powiedzmy. A więc okej, nie wiem, czy ja mam tu stanąć na te wszystkich, czy o co chodzi. Aha, już po prostu aktywowało się samo jakby. I udało nam się, tylko weź, jeszcze weź tu podskocz, tak chwilę, tu jestem. Ja tu latam z tego co widzę, znaczy nie widzę właśnie. Zablokowałem się. <laughs> Chyba, bo nie wiem jak co, co innego mogłem zrobić. Aha, to wejdziemy jeszcze raz sobie tym Batmanem teraz. Tylko teraz nie, nie spaść, nie zginąć raczej. Yy, tędy, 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 cały czas skaczę, bo coś wolno chodzi nasz Batman. Okej, tutaj. Mm, tu. Tu. O, udało się, więc proszę bardzo. Tylko jeszcze wyjść trzeba, ale dobrze, już przynajmniej mamy ten złoty klocek za chwilę, znaczy będziemy za chwilę mogli go wziąć, tylko wyjdziemy. No i bardzo fajnie, ojej, bierzemy od razu inną postać, na przykład niech będzie Skarabeusz, jakoś mi się spodobała ta postać właśnie. A więc dawaj, zmieniaj, zmieniaj, zmieniaj i idziemy. Nie, popatrzcie, jak tutaj, tutaj latać się nie da, nie da się w tym miejscu. Wyłącz tą tarczę! No, w końcu. Jakby takie przyspieszenie było <laughs> z tymi małymi postaciami. <laughs> Dobra. Więc jesteśmy duzi i mamy kolejny złoty klocek. Proszę bardzo, sto dwudziesty czwarty. A teraz idziemy zrobić ten wyścig. Jedno z najfajniejszych rzeczy, jak dla mnie. Dobra. A może weźmy Red Tornado, jak tu już w sumie wyszedł. Dobra. Ustawiliśmy się i chyba musimy lecieć w dół. A nie, w górę. A dobra. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Pa Ojej, co ja zrobiłem, że <laughs> chyba przestałem lecieć, ale okej, już jest dobrze.
Dobra, przyspieszenie troszeczkę. A, popatrzcie, na czas, czas mam spokojny, dziesięć sekund się utrzymuje. Okej, ojej. <laughs> Właśnie, właśnie, za dużo razy kliknę jeden klawisz i już, i już, i już ląduję. Znaczy chcę mi lądować, ale nie wyląduję bez mnie. Okej, kończy się to gdzieś, bo raczej wygramy na pewno, czasu jest naprawdę bardzo dużo, więc spokojnie. No i mamy meta, więc proszę bardzo, bardzo. sto dwudziesty piąty złoty klocek do kolekcji i tutaj mamy jakąś rzecz przy okazji. Znaczy kolejną, kolejny złoty klocek do znalezienia albo postać. I co tu trzeba robić, powiedzcie mi? Albo ugasić te pożary, albo coś innego, więc może spróbujemy na początek je ugasić na przykład Supermanem. Można wziąć kostium na przykład Batmana mro-, mrożący, ale weźmy tego Supermana. I zobaczmy, czy to, czy to o to chodzi, czy yy, właśnie nie. Tak, chyba o to chodzi. Popatrzcie, jeszcze tutaj mamy kilka, złot-, kilka fioletowych monet, albo jedną, ale zawsze coś. I tutaj teraz tylko to, yy, w to uderzyć i stanąć. I proszę bardzo, jest kolejna postać. Cheetah, przebranie Robina. <laughs> Okej, fajnie. Więc cóż, lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej. I jeszcze mamy tutaj rzeczy do znalezienia na tej planecie. O, szybko sobie zobaczymy. A więc jeszcze tylko pięć złotych klocków i jedna postać, więc w sumie już dosyć niewiele. A strzałek niby dużo, chociaż nie, strzałek też mało. I popatrzcie, mam jeszcze jednak kolejny wyścig. Tu tych wyścigów chyba już więcej nie będzie na innych planetach, tylko chyba tylko na tej, więc trzeba korzystać <laughs> póki są. A więc dobra, jedziemy. O, jest dobre tempo, jest dobre tempo. Dawaj, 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 przyspiesz troszeczkę do Supermanie. Mylą mi się postacie, tyle ich jest. Okej, dawaj, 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 co ja chciałem <laughs> zrobić? Tego nie wiem, ale coś na pewno. Okej, no w sumie już te wyścigi nudne, bo za każdym razem wszystko się wygrywa i... No i tyle. Dobra, a więc mamy sto dwudziesty szósty złoty klocek yy, w kolekcji, powiedzmy. I jedziemy tam. No, o tutaj, znaczy idziemy tutaj. O, popatrzcie, jeszcze mamy jednak jeden wyścig. Ale niestety go teraz nie wykonam, gdyż nie mam pojazdu, więc to za chwilę zrobimy. Drugi wyścig, o popatrzcie, ja myślałem, że już nic nie ma. A to wszystko jednak jest. Więc cóż, tutaj coś jest. A tutaj już na całe szczęście albo nieszczęście jest wyścig. Nie, nie ma wyścigu znaczy, dokładnie, więc mamy jedną kurę. Znaczy właśnie tak się domyśliłem, że z tymi, że o, o nie, o te kurczaki chodzi. Okej, jest druga. Yy, trzecia tutaj. Czwarta jest tutaj. Dobra. Pas, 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 bo nie zdążę, bo nie zdążę, naprawdę. Żarty chyba. Okej, w takim razie robimy to jeszcze raz, ale, ale inną postacią. I szybko zobaczmy, gdzie są te kurczaki jeszcze. Mhm. Jeden, drugi, trzeci, czwarty i piąty. Dobra, a więc chyba, chyba, chyba pięć widziałem. <laughs> Raczej tak. Okej, jeszcze niżej, takim, w takim razie. Okej, jest. Jeden.
Drugi. Tu jest trzeci, tak, tu jest trzeci, a więc dobra, luz, trzeci, czwarty i na dół jeszcze zjechać. I będzie piąty, chyba że nie, chyba że nie trafiłem w czwartego. Nie, trafiłem w czwartego, więc mamy chyba pojazd jakiś nowy z tego, co mi się wydaje. Więc dobrze, bardzo fajnie. A więc tak, proszę bardzo, mamy kolejny pojazd. Tumbler Bane'a. O, proszę bardzo, tutaj mamy jednak jeszcze i kolejny wyścig, więc chyba nam tylko wyścigi zostały. Yy, więc cóż, będziemy, znaczy, no, wyścigi, no wyścigi. <laughs> Będziemy się ścigać, znaczy będziemy latać na czas. Dokładnie, więc zaczynamy kolejną <laughs> wycieczkę. Dobra, więc zostało nam jeszcze to chyba tylko. Nie w tą stronę, no brawo dla mnie. Dobra, wiecie co, poczekamy, poczekamy. Jeszcze raz sobie to za chwilę wejdziemy. Okej, pojawiło się. A to chyba ja powinienem robić tymi <laughs> pojazdami jakimiś, a to ja cały czas postaciami. No ale dobra, <laughs> mniejsza o to. Okej. I chyba będzie teraz trzeba wziąć po prostu jakiś pojazd znowu i wygrać wyścigi, znaczy no, przejażdżki na ziemi tym razem. A więc praktycznie za chwilę kończymy zdobywać wszystkie rzeczy na tej planecie, więc w sumie trosze dosyć szybko. A więc okej, tutaj. Tutaj do dołu! O jacie, o jacie, do dołu, do dołu, do dołu. Dobra, troszeczkę się pogubiłem, ale już jest dobrze. Dawaj, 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 dawaj. Mety nie widać, popatrzcie, mety nie widać, aż dziwne. O, jest meta. A więc okej, kolejny złoty klocek jest. I widzę, że my tutaj coś jeszcze mamy, ale jak to się robi? Yy, od góry się zaczyna, czy o co chodzi? Hmm, <laughs> bo widzę, że na tym nie da się tu nigdzie stanąć. Chyba że zaraz coś właśnie będę mógł na przykład tu zbudować, ale... O, jest coś do zbudowania, dobra. Więc budujemy, zmieńmy postać. O, może być Skarabeusz, proszę bardzo, on też potrafi takie rzeczy robić. Yy, nie wiem, schowaj tą tarczę, tylko po prostu do góry mi podleć. O, no i działajmy, tu pewnie będzie ten czas, tak mi się wydaje, a może nie. A nie wiem zresztą, ale okej. Yy, robimy to, jedziemy, okej, jest. A to chyba jednak nie jest na czas, tylko po prostu trzeba dotrzeć na samą górę. Więc to dosyć, no, banalne wręcz po, i ty, tyle można powiedzieć. Okej, i tu mamy ostatnią rzecz, no i już złoty klocek na nas czeka. A więc proszę bardzo. Jest złoty klocek, sto dwudziesty ósmy i teraz lecimy tam. Już jak widzicie, jak widzicie, widzicie, tylko dwie strzałki są, czyli chyba to są właśnie te wyścigi. Więc bierzemy przy okazji, znaczy bierzemy kolejny pojazd jakiś, przy okazji od razu kupię sobie y, o ten Tumbler Bane'a, a weźmiemy sobie na przykład Batmotor, nim on pewnie jest szybki, więc w sumie fajnie, taki jest nam właśnie potrzebny, więc wsiadamy ło, do Batmotoru i jedziemy. Kawałeczek drogi jest, ale spokojnie damy radę. Chyba mniej więcej tędy trzeba jechać, tak mi się chociaż wydaje, ale jest, nie jestem pewien. Ale tak, strzałka jedna prowadzi nas tam, więc dobrze.
No i praktycznie za chwilę kończymy planetę Oa. A następną jaką zaczniemy, sam nie jeszcze nie wiem, ale jakaś na pewno będzie, no brawo dla mnie. O, jać. <laughs> Wziąłem sobie tym razem klasyczny Batmotor, Batmobil raczej i zaczynamy wyścig. Dobra, żeby było urozmaicenie, no i zaczy... No i zaczynamy, okej, udało się. I jedziemy, trzeba to wygrać po prostu, bez wyskoczni, a widzieliście, bez wyskoczni też można. <laughs> Jedziemy, okej, tam chyba był kolejny wyścig, ten ostatni znaczy, więc dobra, więc wiadomo gdzie jest. Więc za chwilę do niego dojdziemy, a tutaj popatrzcie, też całkiem łatwo idzie. Czasem stoimy ponad dziesięć sekund, znaczy no, mniej więcej dziesięć sekund jest taki czas, więc bardzo dobrze. Ojej, zaczyna się jakoś tak ciężej, ale luz, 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 luz. <laughs> Więc cóż, o, popatrzcie, będzie skok. O jacie, a więc teraz tylko tam do mety. No i się udało, więc lecimy do kolejnego wyścigu. I będziemy mieli złot-, i będziemy mieli sto trzydzieści złotych klocek, jeżeli go wykonamy, a więc tylko trzeba tam zajechać, a chyba to się jedzie o tędy, dokładnie, tędy. I cóż, już chyba więcej wyścigów w grze, nas nie, w grze nie będziemy mieli, bo na innych planet-, na, bo na innych planetach czegoś takiego nie ma. Tego co tam patrzyliśmy, chociaż może są, ale może są, ale raczej nie wiem. Może są takie bardziej powietrzne, bo takie na pojazdy to sam nie wiem, ale zobaczymy. Dobra, i zaczynamy kolejny wyścig, tylko traf udało się. I ostatni. A więc jedziemy, mam nadzieję, że go wygram. A chyba tak, chyba tak, bo jak na razie prosta droga. <laughs> O, popatrzcie, pod górkę, pod górkę jedziemy, ale damy radę. Nawet będę pipczał, patrzcie teraz. Ha, słyszycie? Tak to się robi klasycznym Batmobi-, Blat-, Batmobilem, dokładnie. Oj, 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 dawaj, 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 dawaj. Ha, udało mi się, więc jedziemy dalej. Ja no, mam pięć sekund, ale spokojnie damy radę z pięcioma sekundami, już tam się nabija więcej. Okej, to nie, tu jest koniec. Okej, wyskok będzie, wyskok będzie, udało się, proszę bardzo, sto trzydzieści złotych klocek do kolekcji. A więc zobaczmy, czy mamy na tej mapie już wszystko zdobyte. Jeżeli tak, to bardzo fajnie, więc proszę bardzo, planeta Oa została wymaksowana właśnie w tej chwili. Więc w tym momencie się z wami żegnam. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć!